Dawid, chyba zadowolony dzisiaj z tego konkursu.
No ogólnie myślę, że jeżeli chodzi o skoki, to tak, bo nie były, nie były złe. Troszkę przyroda nie do końca dopisała i, i takie miejsce wyszło jak wyszło. W każdym razie awans się udał w drugiej serii w miarę fajny, także ogólnie jest okej.
No właśnie, ten drugi skok był lepszy, czy po prostu lepsze warunki?
Nie, to był skok dobry, taki sam jak w pierwszej, w pierwszej serii. Chociaż y, tam na dole było troszeczkę, troszeczkę lepiej i, i to chciało te parę metrów jeszcze odlecieć. No. Też no nie, było, nie, nie, nie różnił się on jakoś bardzo odległością z tego pierwszego, także no, takie podobne dwa skoki. No a warunki to warunki, no i tyle.
Z całej Skandynawii zadowolony?
No parę punktów się zrobiło i ogólnie jest okej.
Przed Planicą do... cieszysz się już na tamte loty?
No jak najbardziej, bo tam fajny piknik będzie <laughs> i no jeszcze tam nie byłem nigdy, to zobaczymy, jak się będzie latało. Ale myślę, że jak najbardziej cieszę się na to, że będę sobie mógł polatać wreszcie.
No i pytanie od Maćka Kota.
Dawid, jest forma?
No ba.
No to dzięki, Dawid, powodzenia w Planicy.
<laughs> Dzięki.